Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochani, dziś zapraszamy do wysłuchania niezwykle ważnego orędzia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Skupmy się na przekazie od naszego Zbawiciela, módlmy się i zmieniajmy swoje życie. Najukochańszy ludu mój. Błogosławię was w tych chwilach zamętu. Ludu mój, nie wchodźcie w spory z waszymi braćmi, wzrastajcie duchowo, nie lekceważcie pilnej potrzeby zmiany życia, abyście przemienili swoje zmysły i przyciągnęli je do mnie. Mój lud musi oddalić się od konformizmu, w którym trwa większość moich dzieci. To kluczowy moment, i ci moi muszą przezwyciężyć bierność. Poświęcenie mi jakiegoś odcinka czasu w ciągu dnia nie wystarczy, musicie wejść w mój sposób postępowania i je realizować w duchu i prawdzie. Kiedy me dzieci ciągle mnie wzywają, kiedy wołają o mojego świętego ducha, kiedy powierzają mi się z ufnością, kiedy zachowują wiarę we mnie, to wówczas idą drogą, na którą was wzywam. W tym momencie kluczowym dla tych moich, zmiana, o którą przyszedłem prosić, musi być natychmiastowa. W tym momencie tego wymagam. Znam twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. A tak, skoro jesteś letni i ani gorący, ani zimny, chcę cię wyrzucić z mych ust. Apokalipsa świętego Jana, rozdział trzeci. Umiłowany ludu mój, to co oczekiwane, zbliża się. Słyszę, jak moje dzieci mówią, tyle czasu czekałem i nic się nie dzieje. Wydarzenia nie dadzą wam czasu, by pomyśleć o tym, co jeszcze może nadejść. Mój Kościół będzie najbardziej poddany próbie, nieoczekiwana zmiana w Watykanie będzie trzymać mój lud w napięciu. Głód da się odczuć we wszystkich krajach, żywioły podniosą się przeciw człowiekowi, nie dają wam chwili spoczynku, nie powstrzymacie ich. Nie marnujcie daru życia, trwajcie w stanie duchowej uwagi. Ten, kto ma mocny charakter, niech panuje nad sobą, albo zostanie zwyciężony przez moją moc. Ten, kto powierza swoje życie bożkowi pieniądza, niech się zmieni, ujrzy, jak gospodarka upada. Ten, kto oddalił się od drogi, którą ja mu wskazałem, niech na nią powróci, zanim ciemności nie zgęstnieją i już nie będzie mógł wrócić. Śmierć duchowa pędzi galopem z północy na południe i ze wschodu na zachód w poszukiwaniu ofiar, które nie chcą się zmienić.
Miejcie świadomość, że w wielkim dziele Bożym nie jesteście niezastąpieni. Ja was kocham i wylewam moje miłosierdzie, chociaż ta moja miłość musi zostać odwzajemniona przez mój lud. Bądźcie uważni na prawdziwe magisterium mego Kościoła, wypełniajcie prawo Boże, przystępujcie do sakramentów. Nade wszystko wzywam was, abyście byli moją miłością, aby szorstkość została wygładzona przez moją miłość. Sucha ziemia serc mych dzieci niech zostanie zmieniona w ziemię opływającą w mleko i miód, myślenie i umysł nieprzenikalne dla mego prawa i moich sakramentów, niech zostaną zmiękczone, aż staną się gliną w mych rękach. Ludu mój, cierpienie ludzkości jest silniejsze dla wszystkich, choroba trwa dalej i potem skóra stanie się miejscem rozwoju innej choroby. Pielgrzymujcie dalej. Teraz naprawdę widzicie, jak siła żywiołów podnosi się przeciwko grzesznej ludzkości. Módlcie się i działajcie, aby wasi bracia pojęli, że przemiana jest pilna. Módlcie się, aby wszyscy zostali oświeceni, a ich oczy nieustannie widziały, jak mnie obrażają swoim postępowaniem. Wzywam was do zastanowienia się, jesteście świadkami moich ostrzeżeń, tam, gdzie było gorąco, teraz pada śnieg, a tam, gdzie padał śnieg, teraz panuje duszące gorąco. Ostrzeżenie się zbliża, nie bądźcie z tych, co dalej pozostają duchowymi ślepcami. W każdej chwili noście sakramentalia. Ja, wasz Jezus, kocham was miłością wieczną. Moje błogosławieństwo jest z każdym z was, Jezus.